<clears throat> 20.
8.
8. 5, 4, 3, 2, 1. Start. 4 prawe wyjście szczytem. Do 7 lewy. I hopa. 3 lewy szczytem. To prostój. 4 lewy krótki. Do 5 prawy.
Odcinki są, powiedziałbym, nieprawdopodobnie trudne. Ciężko sobie wyobrazić coś trudniejszego, coś poważniejszego niż taki rajd.
Za szczytem 60. 3 lewy pół długi. 1 lewy nie ciąć kamienie. I 80 spokojnie.
Tutaj nie można atakować, tutaj trzeba pokornie dojechać do mety. Co najwyżej dopiero za rok albo za 2 lata przyjechać i spróbować powalczyć z miejscowymi kierowcami, bo tutaj niestety nie ma takiej szansy.
No już widzę go. 4 prawy do 2 prawy. Za szczytem 200. Serwis teraz.
Szczyt lewą do 7 prawy szczytem. I 7 lewy szczytem, 100. I za szczytem 6 lewy szczytem, minus ciasny, 42 prawy na szczycie, nie ciąć. Szczyt lewą 250.
Tak, tu jest się z kim ścigać w każdej sytuacji. Za nami jedzie przemiła dziewczyna Natalie Beret z Anglii. Nas gonił bardzo Włoch taki. Nie wiem, jak po tym OS-ie, był 5 sekund za nami przed tym OS-em.
Win <laughs> Oleksowicz.
Okej.
<laughs>
No zobaczymy.
Forza Maci ale ale, forza Maci ale ale, forza Maci ale ale, forza Maci ale ale.
È un complimento a Oleksowicz.
Very good, very impressive. Keep on pushing hard and maybe you will come to the top one day.
Serdecznie dziękujemy kibicom. Widzieć biało-czerwone flagi przy OS-ach tutaj ponad 1000 km od Polski to coś fantastycznego. Dziękujemy. Dziękujemy też sponsorom za to, że umożliwili nam przyjazd tutaj na te fantastyczne fińskie drogi.
Oleksowicz, good luck in the future. You are a good driver.
Już! Trochę przegiąłeś. Co?
Czym?
Z tym skokiem teraz.
No bo piątka jeszcze się zapięła.